Cześć, a dzisiaj na moim kanale po raz pierwszy i być może po raz ostatni seria LEGO Vidiyo. Zapraszam do oglądania. No i mamy tutaj zestaw LEGO Vidiyo o numerze katalogowym 43103, kategoria wiekowa 7+, a zestaw ten kupiłem ze względu na promocje, które były jeszcze w zeszłym roku, czyli w 2021 i kupiłem go za 10 zł bodajże w Smyku. No i jak zobaczyłem właśnie tą cenę, no to nie mogłem przejść obojętnie obok tego zestawu, no i jednak przekonać się na własnej skórze, co to LEGO Vidiyo tak w ogóle jest. Jeżeli chodzi o ten zestaw, no to jest on z 2021 roku. Mamy w środku jedną minifigurkę właśnie takiego jakiegoś pirata, no a liczba elementów w tym zestawie to 73. No cena katalogowa tych zestawów LEGO Vidiyo to 89,99. No więc tutaj takiej ceny to na pewno za ten zestaw bym nie dał, ale za dyszkę, no to mówię, czemu by nie, no i warto było to kupić i zobaczymy teraz sobie na odcinku, co to w ogóle jest. Dobra, nie przedłużajmy, natnijmy sobie tej plombę i w ogóle zobaczę, co mamy tutaj w środku. Pozwólcie, że zmienię kadr. No i wysypmy sobie zawartość naszego opakowania i przyjrzymy się, co my tu w ogóle w tym opakowaniu mamy, bo nigdy nie miałem z tym styczności. No i widzę, że tak, na pewno mamy tutaj instrukcję składania naszego zestawu. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Czyli tak, poskładamy nasze pudełko w 13 krokach bodajże. Co jest fajne, widzę, to na pewno to, że tutaj w 3 krokach dokładamy całą tą płytkę, czyli nie tak to obecnie wygląda. Tutaj mamy instrukcję chyba do naszej aplikacji, ale u góry tutaj mamy tą podstawkę i te nasze bitbitsy do przyczepiania na tej tutaj tablicy. Dobra, tak oto prezentuje się instrukcja. Mamy tutaj chyba nasz uchwyt, mamy elementy, mamy tutaj jakąś drobnicę, mamy tutaj naszą figurkę, mamy jeszcze separator, który w zestawie za 10 zł, a powiem Wam, że chyba cena katalogowa teraz separatora w 2022 po tych podwyżkach, nie wiem czy też nie wynosi 9,99. No więc tutaj separator w sumie można było wyrwać z tego zestawu, no a reszta klocków to chyba jest gratis. Dobra, tak to wygląda, jeżeli chodzi o zawartość tego opakowania. Dajcie mi chwilkę, ja to pozamieniam w gotowy zestaw i przyjrzymy się temu nieco bliżej, jak to już będzie wszystko poskładane. No i nasz pierwszy zestaw LEGO Vidiyo na kanale jest już poskładany i powiem Wam, że jeszcze jedną rzecz chciałbym tutaj wrócić na chwilę do instrukcji składania, bo tutaj mamy poskładaną kotwicę, ale zauważyłem podczas składania w instrukcji, że tu na dole mamy właśnie naszą kotwicę, tutaj ewentualnie chyba możemy to zamienić w taki oto statek i jeszcze w coś takiego, ale powiem Wam, że nie mam bladego pojęcia, co to jest. Możecie dać znać w komentarzu, bo mi osobiście to przypomina po prostu jakąś taką minkę, ale możecie dać znać, czy ktoś może się domyśla, co to tutaj mamy na tym obrazku. No a teraz wracając do naszej skrzynki, Jeżeli chodzi o minifigurkę, no to ona tutaj naprawdę zasługuje na plus. Ona jest za taką właśnie szybką, no i niestety tutaj z tego odlewu mamy takie wgłębienie, no i niestety troszkę mam wrażenie, że psuje nam to tutaj wygląd całej tej przedniej szybki, no bo jakby nie patrzeć, mam wrażenie, że to powinniśmy eksponować, ale nie z czymś takim tutaj właśnie na środku. Dobra, tą szybkę możemy sobie tutaj zdjąć, jeszcze mi właśnie element jakiś z tyłu odpadł. Nie ma to jak trzymać sobie pasek i próbować to tutaj zdjąć, no po prostu gratulacje. <laughs> Dobra, mamy naszą figurkę naszego pirata i powiem Wam, że jeżeli chodzi o minifigurki, to wygląda na to, że to jest moja pierwsza figurka właśnie z video, ale naprawdę ona mi się tutaj podoba. Bardzo szczegółowo i świetnie nadrukowana, nawet na nóżce. Torsik, widzimy jakąś czachę, widzimy jakieś kości, ma jakąś taką marynarkę z tyłu, jakiś tonący prawdopodobnie statek, tatuaże na rękach ma nawet tutaj nadrukowane. W ręce jeden hak, bardzo ciekawa buźka, no i taki irokez z taką oto opaską. Także minifigurki, jeżeli chodzi o tą minifigurkę, no to ona naprawdę wygląda tutaj świetnie. No i oczywiście ta nasza minifigurka jest umieszczona tutaj na takiej podstawce, no a tutaj mamy nasze właśnie bitbitsy, które powiem Wam, że niektóre są również naprawdę ciekawe. No tutaj widzimy właśnie jakąś czachę nawiązującą naszego pirata, jakąś mumię, jakieś walki, kolejne nawiązanie tutaj do pirata. Także naprawdę, naprawdę te bitbitsy tutaj wyglądają dosyć, dosyć ciekawie. Teraz przechodząc do tyłu, no to tutaj mamy wspomnianą kotwicę, którą widzieliśmy na instrukcji składania. No a jeżeli chodzi o wnętrze, no to tutaj mamy jeszcze taką oto świetną gitarę, którą możemy przypiąć do naszej minifigurki. I jest to taka gitara w kształcie kotwicy. Tak jak mówiłem, możemy ją sobie tutaj przypiąć naszej minifigurce. No i gitara tutaj również robi świetną robotę. No i jeżeli chodzi o wnętrze, no to tutaj mamy miejsce na naszych 16 bitbitsów, które mamy w tym zestawie. No i poza tymi, które widzieliście, które są tam przyczepione, no to mamy tutaj jeszcze 4, które postanowiłem schować, ponieważ jakoś tak najmniej mi się podobały. No mamy tutaj tylko jakieś nutki, właśnie takie jakieś mam w mojej ocenie najsłabsze bitbitsy, kto sobie tutaj właśnie do tyłu na te dedykowane miejsce postanowiłem schować. No i jeżeli chodzi o ten zestaw, to myślę, że wszystko, co z mojej strony chciałem powiedzieć, to już powiedziałem. Także ja sobie to tutaj szybko złożę i przejdziemy do krótkiego podsumowania. No i jako krótkie podsumowanie z mojej strony na pewno mogę powiedzieć to, że minifigurka, która jest w tym zestawie, prezentuje się naprawdę dobrze. Podejrzewam, że w większości figurek z tej serii będą one wyglądały świetnie. Te bitbitsy niektóre również tutaj prezentują się dosyć ładnie, ale co poza tym? No poza tym mam wrażenie, że tutaj po prostu nic ciekawego nie dostajemy, a przynajmniej dla mnie. No i myślę, że jeżeli chodzi o cenę katalogową, no to 90 zł, no to na pewno bym nie dał.
Jak pojawiły się na promocji po 27, również stwierdziłem, że to jest za dużo, no ale za 10 zł taki zestaw, no to mogłem zaryzykować i zakupić. No po pierwszym zestawie myślę, że gdyby się pojawiły również i po 20, no to te 20 zł góra mógłbym za taką jakąś lepszą minifigurkę tutaj dać. Oczywiście, jeżeli recenzja się spodobała, zachęcam do zostawienia łapki w górę, jak i napisania komentarza pod tym filmem. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, aby nie pominąć żadnych nowych materiałów, które na kanale będą się pojawiać. No a na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć!